A więc witam na kanale Witu Tech. Trafiło się fajne znalezisko, także postanowiłem wam to pokazać. Czyli co ludzie wyrzucają na złom, nie? No. A więc tak, może zacznijmy od skrzyni. Skrzynia oryginalna, w idealnym stanie, łożysko D D R. Znalazła się tylko właśnie ta część, nie ma tej drugiej z tymi mniejszymi zębatkami. Do tego mamy cylinder D D R. Cylinder, jak widać, jest po przejściach, bo ktoś no nie umiał go pewnie zdjąć. Także gwint, mimo tego, że jest w naprawdę ładnym stanie, no dostał po dupie. Tuleja też do jazdy. Znaczy no, była do jazdy. Tutaj kruciec sklepany. Wiecie dlaczego, no, żeby wybić, bo znając życie, cylinder był tu mocno chwycony, no i ktoś walił młotkiem jak popadnie, nie? Co właśnie widać po załączonym obrazku. Teraz tak, <clears throat> co do tulei, no to też tutaj dostała. Szkoda, szkoda, nie? Bo byłby fajny cylinder do jazdy, oryginalny. No a wygląda jak wygląda. Mm. Tłok. Nie wiem, czy to jakieś dłuto było, pewnie jakieś dłuto. Co do karterów, powiem wam, że gdyby nie to, że ktoś się właśnie potraktował jak potraktował, no to byłyby, kurde, w naprawdę ładnym, oryginalnym stanie, bo nawet numery, o, nawet numery karterów się zgadzają. No i nie są jakieś tam uszkodzone czy coś, nie? A więc tak, śrubka S K oryginał, frezy, frezy też jeszcze normalnie do jazdy. Tu mechanizm, wszystko pracuje, nie? No i tak, tu ktoś napunktował. Żal na to patrzeć. Prawdopodobnie, prawdopodobnie był w tym silniku, no ja tak myślę, że był raz robiony remont i ktoś zapunktował właśnie Zimering, żeby nie wypadł. No i te łożyska też chyba nie są oryginalne. Zachowało się jedynie te tutaj na skrzyni. Tłok, D D R. Aha, jeszcze co do, co do gwintów, wszystko No, ciężko z jakością, ale wszystkie gwinty są kurczę nienaruszone, naprawdę jak nowe. Co już wiadomo, że po tylu latach zdarzają się jakieś tam pozrywane czy coś takiego. Druga strona też, no, wystarczyłoby praktycznie umyć i są kurde jak nówki. Tutaj wszystkie gwinty. O, widzicie normalnie, kurde, aż się łezka wokół kręci. Tutaj też nic nie wytarte. No kartery ogólnie można powiedzieć, że w idealnym stanie, jakby nie to, że ktoś kiedyś właśnie przy remoncie zaczął to punktować. No. Teraz ściągniałem kłówki. Zobaczymy w środku. Wszystko czyściutkie. Wał. Nie wiem, to już musicie ocenić, ale chyba nie jest oryginał. Musiałbym porównać z innym, ale no jest w za dobrym stanie, żeby to był oryginalny wał raczej. Łożyska tutaj właśnie też były nowe. Do jazdy. Jakby oczywiście nie kolejny minus. Tutaj ktoś tak samo potraktował młotkiem gwint. O, sorry, miałem telefon. <clears throat> Także co, małe podsumowanie, no. Jak widzicie, i takie rzeczy można znaleźć na złomie. Warte dość trochę, bo to jeszcze wszystko D D R, nie? Także co no. Szkoda, że takie rzeczy końcą, kończą na złomie. No ale jak widać, ktoś pewnie potrzebował pieniędzy, także na alu to wyjebał, nie? <clears throat> No, to wszystko w tym filmie. Trzymcie się.